Raz, dwa i trzy. I dupeczka do góry. No, raz, dwa i trzy. I dupeczka do góry. Tak. I stoi Wiktoria. Raz, dwa i trzy. I prostujemy się tak. Prosto Wiktoria stoi. Raz. Oj!
Tutaj, dawaj łapkę. O, tu. No, siadamy i raz, i dwa.
Raz, dwa i trzy.
I raz, i dwa.
Raz. A jak teraz?
<laughs> Jak szybko. I raz, i dwa.
Raz, dwa i trzy.
No dawaj na dół.
Raz, dwa i trzy. Brawo, ślicznie. Tak, raz, dwa i trzy. I do góry, do góry i stoimy. Prościutko, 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 tak. Raz, dwa i trzy. Głowa do góry, główka do góry. Raz, dwa i trzy. Tak, i Wiktoria stoi prościutko.
No i raz.
Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Głowa do góry, Wiktoria. Prostuj główkę.
Tu będę. O.
Dobra.
I dwa.
Brawo! Ślicznie. Tak.
No, dawaj jeszcze, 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 jeszcze.
Raz, dwa i trzy. No.
I jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Raz, dwa. Do góry, do góry, do góry, do góry i trzy.
I do góry, do góry. I jeszcze. Hopa.
Tak.
Ona sama robi, bo ja jej tylko przytrzymuję palcami w razie W.
Raz, dwa, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Jest, jeszcze, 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 jeszcze. Główka do góry.
A głowa do góry, głowa do góry, Wiktoruś.
Raz, dwa i trzy. Do góry, do góry, do góry, do góry. Głowa do góry. Prostuj dupeczkę, prostuj. Brawo! Ślicznie, tak. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, dupeczka do góry. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Brawo! Jak ładnie Wiktoria ćwiczy. Raz i do góry jeszcze. Raz, dwa i trzy.
I do góry.
Do góry, do góry, do góry. Jeszcze te rączki. To ja tutaj puszczę, a będę rączki. No. Raz, dwa i trzy. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry.
I do góry, do góry, dawaj, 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 sama, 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 jeszcze głowa, głowa.
Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze główka do góry, jeszcze. Prostuj główkę.
Do góry.
Wiktoria. Raz, dwa i trzy. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, tutaj złapiemy tak nosem dziecko. I jeszcze raz, no. Raz, dwa i trzy. Głowa do góry, główka do góry. Jeszcze, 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 jeszcze. Raz.
Raz, dwa i trzy. Głowa do góry, do góry, do góry, do góry.
Ja cię, kto tam jest z boku?
Tak, brawo!
Jak się wyprostowała.
Ślicznie. No i dobrze. Modelka rośnie.
Tak, no to aparat to jest wszystko.
Raz, dwa i trzy. Do góry, do góry, do góry.
No i teraz prosto, pokaż, jak ładnie stoisz.
Tak.
Jeszcze prosto, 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 prosto.
No. Raz, dwa i trzy.
No muszę zobaczyć, co tam się z nogami dzieje.
Raz, dwa i trzy.
A prostuj się.
Główka do góry. Raz, dwa i trzy.
Do góry, do góry, do góry, do góry, prosto, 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 tu, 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 tu.
Tak. Główka do góry. Jeszcze dupeczkę prostujemy. Raz, dwa i trzy. Do góry, do góry, do góry ciągniemy. Raz.
Jakoś nogi rozjechały. Dobra.
Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Prosto, prosto, prosto. Raz, dwa i trzy. Prosto, prosto, prosto.
Wiktoria.
Raz, dwa. A to teraz na dolnych szczebelkach spróbujemy. Tak. Raz, dwa i trzy. Wysoko, wysoko. Raz, dwa i trzy. Główka do góry. Raz, dwa i trzy. Głowa do góry, do góry. O tak, prostujemy się. Brawo, ślicznie. Raz, dwa i trzy. Głowa do góry, do góry, do góry. Raz, dwa i trzy. Główka do góry, do góry, do góry, do góry. O, tutaj. Tak.